Cześć, jestem Asia.
A ja Iga i dziś pokażemy Wam setkę, czyli ćwiczenie hundred, ćwiczenie, w które w pilatesie robimy na rozgrzewkę. Pokażemy Wam, jak zrobić je poprawnie, jakie najczęściej błędy widzimy w tym ćwiczeniu i jak można je zrobić na maszynach. Asia, ucz mnie.
Zaczynamy. Połóż się na plecach na macie. Proste nogi, ręce wyciągnięte wzdłuż tułowia. Wyciągnij kręgosłup wzdłuż maty, wyciągnij ramiona w górę. I teraz używając mocno centrum, podnieś jednocześnie ramiona, brodę przesuń do klatki piersiowej i obie nogi w górę. I zacznij pracę ramionami. Pompuj ramionami w górę, w dół dosyć dynamicznie. I oddychaj. Przy pięciu ruchach bierzesz wdech, przy pięciu ruchach robisz wydech. Pięty razem, stopy w pilates V. Wydłuż nogi w moją stronę, używając dolnej części pleców, pośladków, tylnej części ud. Pracuj dynamicznie ramionami w górę i w dół, ale nie gub stabilizacji. Broda skierowana do klatki piersiowej, brzuch aktywny i plecy przylegają do maty. Super, świetnie. Czujesz, nie? To ćwiczenie <laughs> rozgrzewa bardzo dobrze.
Przejdźmy do błędów. <laughs>
Najczęstszymi błędami jest zła praca ramion, czyli najczęściej też spotyka się, że pracują ramiona bardzo słabo albo pracują nie w całości, bez połączenia z plecami, pracują same nadgarstki, albo zdarza się, że pracują ręce i klatka piersiowa razem, czyli robimy tak zwane krótkie, małe brzuszki, do których jesteśmy najczęściej przyzwyczajeni.
Mhm. Mhm. Oj. Nie chcemy tego robić.
Bardzo częstym błędem też, też jest odrywanie lędźwi od podłogi. Jeżeli mamy sytuację, w której brzuch jest słaby, odcinek lędźwiowy idzie do wygięcia, jest to bardzo niebezpieczne dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa właśnie. W związku z tym najlepiej jest wtedy podnieść nogi do góry, ewentualnie zgiąć się trochę w kolanach, po to, żeby rzeczywiście czuć, że mocniej pracuje centrum i mamy kontrolę nad właściwą pozycją. Super.
Czuję się rozgrzana. Możemy iść na maszyny.
Idziemy na reformera i zobaczymy, jak to ćwiczenie wygląda właśnie na nim. Z maty przechodzimy do setki na reformerze. Iga, połóż się na wózku, wyprostuj nogi, opuść nogi na bar, wyciągnij ramiona, chwyć za uchwyty, wyciągnij ramiona w górę do sufitu. Używając centrum podnieś jednocześnie klatkę piersiową i nogi do góry, do okrągłych pleców i rozpocznij pracę ramion. Bardzo mocno napnij brzuch, przesuń pępek do góry i do wewnątrz. Wyciągnij nogi w moim kierunku, używając dolnych pleców, pośladków, wewnętrznej i tylnej części ud.
Pracuj dynamicznie, dynamicznie, dynamicznie. Podnieś klatkę piersiową trochę wyżej do góry. Tak, dolne żebra przylegają do wózka cały czas. Super. Tutaj opór sprężyn daje Ci dodatkowe wyzwanie dla Twojego centrum. Czujesz to, prawda?
Tak, tu nie ma mowy o sflaczałych rękach jak na macie. <laughs> Jest siła.
Tak, świetnie. Wykonujesz to bardzo dobrze. I powoli opuść nogi i ramiona. Mm, jest, jest moc, jest moc.
Jest moc. Bardzo dziękujemy. To była setka na reformerze, The hundred. Już teraz nie ma przed Wami żadnych tajemnic. Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Cześć!